Cześć kochani, witam was po długiej przerwie z powrotem na moim kanale. Przepraszam, jeżeli będzie, że mam dziecięcy głos czy coś w tym stylu, ale dobra, przejdźmy do tematu. Jeżeli ktoś mnie jeszcze ogląda, to pewnie zauważył, że przez ostatnie pół roku na moim kanale nie było filmów. Po prostu nie miałam motywacji. No sami wiecie, o czym mówię, co nie? Dobra, powiedzmy po prostu, że to było, minęło i jestem z powrotem, okej? Mam dość tego głosu.
Dobra, ten głos jest o wiele lepszy niż mój. Wracając, chodzi o to, że znowu filmy będą się pojawiać tylko rzadziej, bo co około 2 tygodnie. Jeśli zauważyliście, to możecie widzieć, że odeszło mi z 20 subskrybentów. Postanowiłam więc odnowić kanał, tworząc polsko-angielskie filmy takie jak music video czy po prostu minimowie. Jednak na razie tego nie zobaczycie. Zamiast tego wasze oczy ujrzą nową serię o dziewczynce mieszkającej w akademiku pełnym sekretów. Dobra, nie mam co jeszcze powiedzieć, więc żegnam. A i jeszcze jedno. Skoro Sowi dom się skończył, to czy chcecie filmy z niego? To papa.